Witajcie w kolejnym odcinku Wojny śmietnikowe. Oto kolejny raz robię objazd śmietnikowy. Postawię je troszkę tu pod drzewem, żeby nie, nie zmoczyło ich. Są to krzesła z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Sześć sztuk. Sześć sztuk krzesełek. Niestety wszystkie metki są pozdzierane. I nie za bardzo jest możliwość zobaczenia, co to za mebel. Spróbuję to jakoś tak postawić, żeby choć troszkę je uchronić przed tym deszczem. Może przyjadę po nie. Nie wiem. Przyjadę autem albo i nie, nie mam pojęcia. Muszę się zastanowić. Ale kurczę, można by je opchnąć za dwie stówy. Tylko kto mi je kupi, kurczę, no? Tutaj w lokalnym, na lokalnym terenie mało kto się tym zajmuje. Zastanawiam się właśnie. Kurczę, ale mi się trafiła pogoda. Myślałem, że nie będzie padać i się wybrałem na tradycyjny objazd śmietnikowy. Patrzę, co tu jest, bo tam brakuje chyba oparć, bo tu te oparcia tak dziwnie jakoś są przymontowane, takie, nie wiem, czy to dorabiane, czy co, czy ktoś to dorabia sobie. Chyba se ktoś dorabiał. Tu taki elegancki wózeczek, spaceróweczka. Jakaś skrzynia drewniana. Niestety pogoda jest jaka jest. I kurde, ktoś będzie musiał zmoknąć. Ktoś, czyli ja. Chyba wezmę te krzesła. Znaczy pojadę na chatę, wezmę samochód i zapakuję się z nimi.
Sprzedam na O L X-ie za jakąś kwotę. Tak właśnie jechałem, kurczę, przed chwilą po mieście i tak patrzę na niebo, jest, utworzył się taki charakterystyczny wał szkwałowy z chmur. Się zastanawiałem, czy nie lunie za chwilę i niestety lunęło. Stoję pod drzewem tutaj, czekam, aż przestanie padać. Znalazłem na internecie, co to za krzesła. Są to właśnie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku z fabryki w Zwierzyńcu. Styl modernistyczny. Dosyć ciekawy. Mam już pięć hałasów, jak już wiecie. Ale patrzcie, po odrestaurowywaniu można by wziąć za nie z dwa tysiące albo więcej. Trzy nawet. Za trzy tysiące to można by nawet samochodem jechać komuś, zawieźć gdzieś na drugi koniec Polski, nie? Dosyć ciekawy taki forma tych krzesełek. Trochę się leje na nie. Muszę je przesunąć. Położę tu. O, deseczka nawet. Niech sobie kapie. No i trzeba się, się będzie zawijać na chatę po auto. Jeszcze muszę zabrać dwie kolumny głośnikowe z miejsca magazynowania w celu ich sprawdzenia, czy, czy są dobre. No i wezmę te krzesło, tylko gdzie ja je zmagazynuję. Dobra, będę się zastanawiał później, jak tu przyjadę.
Dobra, to przestaje padać. Będę się zawijał na chatę. Do usłyszenia. Oglądajcie kolejne odcinki z wojen śmietnikowych, gabarytowych. Gdyż jak widzicie, dzieje się dosyć sporo. Krzesełka. Poluję na fotele Hierowskiego, ale jak na razie bez efektu. Zapraszam do subskrybowania i do udostępniania, na, szczególnie na grupach facebookowych o urządzaniu mieszkań, moich playlist o renowacji krzesła Hałasa i muszelki. Tymczasem do usłyszenia, cześć.